Nigdy nie zapomnę tego poranka. Powietrze było ciężkie, choć za oknem świeciło słońce, a świat wydawał się funkcjonować w niezmienionym rytmie. Jednak wewnątrz naszego mieszkania czas stanął w miejscu. Zaledwie kilka tygodni wcześniej staliśmy razem na środku sali weselnej, przysięgając sobie miłość i wierność na dobre i na złe, na zawsze. Kiedy wspominam tamten moment, wydaje mi się niemal nierealny, jakby był sceną z filmu, którego byłem przypadkowym widzem, a nie głównym bohaterem. Teraz stała przede mną, z torbą w dłoni, o spojrzeniu, którego nie potrafiłem odczytać. Było w nim coś obcego, chłodnego, jakby już mnie nie widziała, jakby patrzyła przez moje ciało na coś daleko za mną. Jej słowa były proste, niemal wyprane z emocji. Muszę odejść. On jest chory, muszę go wspierać. Zrozumiałem natychmiast, o kim mówi. O nim, byłym partnerze, o którym opowiadała niegdyś z nutą nostalgii, ale zawsze zapewniała mnie, że to zamknięty rozdział. Czułem, jak z każdą sekundą moje serce kurczy się i zanika, jak powietrze z balonu, z którego uchodzi ostatni oddech. Nie protestowałem. Nie wykrzyczałem, zostań. Nie błagałem, nie rób tego. Zamiast tego, po prostu stałem w milczeniu, obserwując, jak podnosi torbę i z cichym westchnieniem opuszcza nasze wspólne mieszkanie. Dźwięk zamykających się drzwi odbił się echem w pustce, która natychmiast mnie otoczyła. Zostałem sam. Wpatrzony w fotografię stojącą na komodzie, kadr z naszej podróży poślubnej, uśmiechnięci, szczęśliwi, wpatrzeni w siebie jak dwoje ludzi, którzy wierzą, że ich historia nigdy się nie skończy. Teraz ta fotografia wydawała się groteskowa, jak ironiczny żart losu. Z każdym dniem po jej odejściu zauważałem rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałem, pustkę na jej stronie łóżka, kubek, który zawsze zostawiała na stole, i delikatny zapach perfum, który powoli ulatniał się z poduszek i zasłon, jakby i on postanowił mnie opuścić. Wieczorami siadałem na kanapie, wpatrując się w drzwi, które zamknęła za sobą tamtego dnia, zastanawiając się, czy kiedykolwiek jeszcze przez nie przejdzie. W głowie powtarzałem sobie pytania, na które nie potrafiłem znaleźć odpowiedzi. Dlaczego? Dlaczego teraz? Dlaczego nie mogła mnie wybrać? Czy jej obowiązek wobec przeszłości był silniejszy niż nasza teraźniejszość? Każdy kąt naszego mieszkania przypominał mi o niej, o tym, co straciłem, zanim tak naprawdę zdążyłem się tym nacieszyć. Nie miałem odwagi ruszyć jej rzeczy, jakby ich dotknięcie mogło złamać ostatnią, kruchą nić, która nas jeszcze łączyła. Minęły dni, tygodnie, a potem miesiące. Nie odezwała się. Ani jednej wiadomości, ani telefonu. Świat zewnętrzny trwał dalej. Ludzie chodzili do pracy, spotykali się na kawie, planowali wakacje, a ja tkwiłem w zawieszeniu, jak postać w opowieści, której autor nagle porzucił dalsze pisanie. I właśnie wtedy, kiedy powoli zaczynałem godzić się z tym, że być może nigdy więcej jej nie zobaczę. Pewnego ranka usłyszałem dźwięk dzwonka do drzwi. Podszedłem powoli, niemal nie wierząc, że to może być ona. Gdy otworzyłem, Stała tam, trzymając się za brzuch, wyraźnie zaokrąglony. Spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała z drżącym głosem. Musimy porozmawiać. I wtedy poczułem, jak cały mój świat ponownie zatrzymał się w miejscu. Staliśmy tak przez chwilę, która zdawała się trwać wieczność. Ona, z dłonią opartą na wyraźnie zaokrąglonym brzuchu, lekko pochylona, jakby ciężar tego, co miała mi powiedzieć, ważył więcej niż jej ciało. Ja, z dłonią wciąż opartą o klamkę drzwi, niezdolny do wykonania choćby najmniejszego ruchu. Musimy porozmawiać, powtórzyła cicho, niemal szeptem. Bez słowa odsunąłem się, pozwalając jej wejść. Przeszła obok mnie powoli, ostrożnie, jakby każdy krok mógł być błędem. Usiadła na tej samej kanapie, na której jeszcze kilka miesięcy wcześniej, w białej sukni, śmiała się i opowiadała o planach na naszą przyszłość. Teraz milczała. Patrzyłem na nią, próbując odczytać z jej twarzy odpowiedzi na tysiące pytań, które kłębiły się w mojej głowie. Co się wydarzyło? Dlaczego wróciła właśnie teraz? Czy to moje dziecko? Ale nie spytałem. Jeszcze nie. Zamiast tego zapadła między nami cisza, ciężka i lepka, jak mgła, której nie da się rozwiać. Oparła dłonie na kolanach, wpatrzona w przestrzeń przed sobą, jakby szukała słów, które mogłyby wszystko wyjaśnić, ale nie znajdowała ich. W końcu powiedziała. On zmarł. Nie musiała mówić, o kim mowa. Wiedziałem. Były partner, dla którego mnie opuściła, któremu poświęciła ostatnie miesiące swojego życia, był teraz przeszłością. Spojrzała na mnie, a w jej oczach dostrzegłem coś, czego wcześniej nie widziałem – zmęczenie. Nie fizyczne, lecz emocjonalne. Jakby te miesiące zabrały z niej wszystko, co miała najcenniejszego – siłę, wiarę, spokój. Zostałam sama, wyszeptała, głaszcząc delikatnie swój brzuch. To było jak uderzenie prosto w serce. Z jednej strony współczucie, bo przecież znałem ją, kochałem, a widok jej cierpienia nie był mi obojętny. Z drugiej, gniew i rozczarowanie, których nie potrafiłem sobie stłumić. Odeszła. Zostawiła mnie bez słowa, bez wyjaśnienia. A teraz wróciła. Czego ode mnie oczekiwała? Przebaczenia? Wsparcia? Czy miała nadzieję, że przyjmę ją z otwartymi ramionami, jakby nic się nie stało? Nie potrafiłem mówić. Moje myśli były zbyt chaotyczne, zbyt gwałtowne. Tymczasem ona kontynuowała, opowiadając o ostatnich tygodniach, o jego chorobie, o tym, jak trzymała go za rękę do samego końca, jak organizowała pogrzeb, jak została sama i w końcu, jak zdała sobie sprawę, że nie ma dokąd pójść. Wtedy spojrzała na mnie jeszcze raz i zapytała. Czy mogę tu zostać, choćby na chwilę?
To pytanie zawisło w powietrzu, jak ostrze gotowe przeciąć nić, która jeszcze nas łączyła. Nie odpowiedziałem od razu. Wstałem powoli, podszedłem do półki, gdzie wciąż stała nasza fotografia ślubna, ta sama, którą po jej odejściu codziennie mijałem, lecz nigdy nie miałem odwagi jej schować. Wziąłem ją do ręki. Przez długą chwilę patrzyłem na nasze szczęśliwe twarze, na dłonie splecione w geście miłości i przysięgi, które teraz wydawały się tak odległe, niemal nierealne. Odwróciłem ramkę i położyłem ją na półce, zdjęciem do dołu. Usłyszałem, jak ona wstrzymuje oddech. Ale nadal nic nie powiedziałem. Odwróciłem się do niej, spojrzałem na jej brzuch, a potem na jej oczy. Było w nich oczekiwanie i strach. I wtedy zrozumiałem, że to dopiero początek. Że wszystko, co wydarzyło się do tej pory, było tylko wstępem do czegoś znacznie większego, bardziej skomplikowanego i bolesnego. Bo ona nie wróciła tylko po to, by mnie przeprosić. Nie. Wróciła, bo to, co miała mi powiedzieć, mogło zmienić moje życie na zawsze. Ale jeszcze tego nie wiedziałem. Muszę ci coś jeszcze powiedzieć, zaczęła, łamiącym się głosem. I wtedy... Przez chwilę panowała cisza, która zdawała się trwać całą wieczność. Patrzyłem na nią, oczekując, że rozwinie tę niedokończoną myśl, że wypowie te słowa, które najwyraźniej ciążą jej na sercu. Ale ona tylko milczała, zaciskając nerwowo dłonie na materiale sukienki, jakby szukała w sobie siły, by wyznać prawdę, której sama do końca nie chciała przyjąć. Muszę ci coś jeszcze powiedzieć, powtórzyła, ale tym razem jej głos był jeszcze cichszy, niemal niewyraźny. Usiadłem naprzeciwko niej, wyprostowany, z chłodnym spokojem, który jednak był tylko fasadą. W środku szalała burza, gniew, ból, niedowierzanie i lęk. Nie wiedziałem, czego się spodziewać. To dziecko, zaczęła, po czym umilkła, jakby brakowało jej powietrza. Patrzyłem na nią, nie przerywając, pozwalając, by sama dobrała słowa. Nie jestem pewna, wyszeptała w końcu. Nie wiem, kto jest ojcem. Poczułem, jak wszystko we mnie zamiera. Jakby ktoś nagle odciął dopływ tlenu, a moje serce zatrzymało się w pół uderzenia. Przez kilka sekund nie byłem w stanie nic powiedzieć. Oto kobieta, którą kochałem, z którą zaledwie kilka miesięcy wcześniej złożyłem przysięgę małżeńską, siedziała przede mną, trzymając się za brzuch, i mówiła, że nie wie, czy nosi moje dziecko, czy jego. Byłego. Tego, dla którego mnie opuściła. Poczułem, jak narasta we mnie fala emocji, której nie mogłem i nie chciałem już dłużej tłumić. Jak, jak mogłaś?
Wydusiłem w końcu, choć mój głos był ledwo słyszalny. Ona nie odpowiedziała. Zamiast tego spuszczała wzrok, jakby wstyd nie pozwalał jej spojrzeć mi w oczy. Wstałem, podszedłem do okna i przez chwilę patrzyłem na ulicę naszego osiedla, na ludzi, którzy niczego nieświadomi spieszyli się do swoich spraw, jakby świat nie właśnie się zawalił. A mój właśnie runął. Oparłem się o framugę i próbowałem zebrać myśli. Chciałem zapytać, kiedy to się stało? Czy wtedy, gdy już byliśmy małżeństwem? Czy był to jedynie efekt ich dawnych relacji, zanim jeszcze powiedzieliśmy sobie tak? Ale nie potrafiłem wydusić z siebie ani jednego pytania więcej. Ona wstała i podeszła bliżej, jakby chciała mnie dotknąć, ale zatrzymała się w pół kroku. Nie planowałam tego, powiedziała cicho, niemal przepraszająco. Nie wiedziałam. To wszystko potoczyło się tak szybko. Szybko. Tak, dla niej to mogło być szybkie. Dla mnie to była agonia w zwolnionym tempie. Każdy dzień jej nieobecności był jak kolejny cios, którego nie byłem w stanie uniknąć. A teraz przyszła z tą wiadomością. Z czymś, czego nie da się już cofnąć, czego nie da się wymazać ani zapomnieć. Odwróciłem się powoli, spojrzałem na nią, jej sylwetkę, tak znajomą, a jednocześnie teraz tak obcą, jakby była kimś zupełnie innym niż ta kobieta, którą poślubiłem. Dlaczego właśnie teraz? Spytałem, bardziej do siebie niż do niej. Westchnęła i odpowiedziała. Bo nie mam nikogo innego. Bo tylko ty. Nie dokończyła. Zamilkła, jakby zrozumiała, że te słowa, zamiast przynieść ukojenie, tylko pogłębiły przepaść między nami. Przez chwilę staliśmy w ciszy, a potem ona znów usiadła na kanapie i zakryła twarz dłońmi, cicho szlochając. Patrzyłem na nią, nie wiedząc, co mam zrobić, co powiedzieć. Czy powinienem ją przytulić? Czy wyrzucić z mieszkania? Czy odejść sam, zostawiając wszystko za sobą? Nie wiedziałem. Wtedy spojrzała na mnie z błagalnym wyrazem twarzy i powiedziała. Proszę, pozwól mi zostać. Chociaż na chwilę. A ja? Nie odpowiedziałem. Zamiast tego znów spojrzałem na zdjęcie odwrócone na półce, na ten niemy symbol wszystkiego, co straciliśmy. I wtedy ona powiedziała coś, co na zawsze zapisało się w mojej pamięci. Nie powiedziałam ci jeszcze wszystkiego. Spojrzałem na nią z niedowierzaniem. Co masz na myśli? Spytałem ostrożnie. Otarła łzy i z trudem, ale stanowczo, odpowiedziała. To, co ci powiem, zmieni wszystko.
I w tym momencie poczułem, jak serce znów zaczyna bić szybciej, a myśli galopują bez kontroli. Nie miałem pojęcia, co jeszcze mogła przede mną ukrywać. Ale czułem, że to, co miało zaraz paść, będzie ostatecznym ciosem. Jej ostatnie słowa zawisły w powietrzu, jak ostrze gotowe przeciąć ostatnie nici łączące nas ze sobą. To, co ci powiem, zmieni wszystko. Usiadłem powoli, czując, jak moje ciało odmawia posłuszeństwa, jakby wiedziało, że nie jest gotowe na prawdę, która zaraz miała paść. Ona spojrzała na mnie z mieszaniną lęku i determinacji. W jej oczach nie było już łez, tylko niepokój i głęboka potrzeba wyrzucenia z siebie tego, co od miesięcy ją przygniatało. On wiedział o nas, zaczęła niepewnie. O tym, że wyszłam za mąż. Że próbuję zacząć nowe życie. Słuchałem jej, nie przerywając, choć czułem, jak napięcie ściska mi gardło. Ale prosił mnie, żebym została. Mówił, że nie wytrzyma sam. Zacisnąłem pięści. Więc zostałaś, powiedziałem chłodno, bardziej jako stwierdzenie niż pytanie. Skinęła głową i dodała. Zostałam, bo był umierający. Nie mogłam go zostawić. Zamilkła na chwilę, a ja czułem, jak każdy kolejny fragment tej opowieści wbija się we mnie jak kolec, zostawiając ranę, która nie chciała się zagoić. W końcu wzięła głęboki oddech i powiedziała. Tuż przed śmiercią zostawił mi list. Zmarszczyłem brwi, zaskoczony. List? Skinęła głową, sięgając do torebki, którą wcześniej położyła przy kanapie. Wyjęła z niej starannie złożoną kopertę, lekko pożółkłą na brzegach, jakby nosiła ją przy sobie od dłuższego czasu, nie mogąc się zdecydować, czy powinna ją otworzyć, czy może spalić i zapomnieć. Podała mi ją drżącą ręką. Nie sięgnąłem po nią od razu. To dla mnie? Spytałem ostrożnie. Tak. On kazał mi ci to przekazać, gdy będę gotowa. Patrzyłem na kopertę, jakby ważyła tonę. Czy powinienem ją otworzyć? Czy chcę poznać słowa człowieka, który odebrał mi żonę? Który zabrał jej uczucia, czas, a być może i ojcostwo? Zanim zdążyłem podjąć decyzję, ona powiedziała. Przeczytałam ją. Wiem, co tam jest. Ale musisz przeczytać sam. Kropka. Patrzyła na mnie z nieodgadnionym wyrazem twarzy, jakby w tej kopercie znajdowała się odpowiedź na wszystko, albo ostateczne przekreślenie naszej historii. Wziąłem ją powoli, niemal z namaszczeniem, czując pod palcami szorstkość papieru. Ale nie otworzyłem. Jeszcze nie. Zamiast tego spojrzałem na nią i spytałem.
Dlaczego dopiero teraz mi to dajesz? Odpowiedziała bez wahania. Bo wcześniej nie miałam odwagi. Bałam się, że gdy przeczytasz, już nigdy nie będziesz chciał mnie zobaczyć. Milczałem. Ona spuściła wzrok, a ja poczułem, że cały mój świat balansuje na krawędzi, jeden ruch, jedna decyzja i wszystko może się rozpaść na zawsze. Spojrzałem na kopertę jeszcze raz i w końcu wsunąłem ją do wewnętrznej kieszeni marynarki. Nie teraz, powiedziałem cicho. Nie jestem gotów. Ona spojrzała na mnie z ulgą, ale i smutkiem, jakby wiedziała, że odroczenie nie zmieni nieuchronnego. Wstała powoli i powiedziała. Muszę iść. Zaskoczyła mnie tymi słowami. Dokąd? Spytałem odruchowo. Nie wiem, po prostu nie mogę tu być. Patrzyłem, jak bierze swoją torebkę i kieruje się do drzwi. Chciałem coś powiedzieć, zatrzymać ją, ale nie znalazłem w sobie siły. Zatrzymała się w progu, odwróciła i powiedziała. Niezależnie od wszystkiego, przepraszam. I wyszła. Stałem tak jeszcze długo, słysząc w uszach echo jej kroków na klatce schodowej, aż znikły w oddali. Spojrzałem na półkę, na odwrócone zdjęcie i poczułem, jak coś we mnie pęka. Ale potem moja ręka instynktownie powędrowała do kieszeni marynarki, gdzie czułem szorstki kontur koperty. Usiadłem na kanapie, wyjąłem ją i przez długi czas wpatrywałem się w nią, jakby miała moc zmienienia całego mojego życia. I wtedy powoli zacząłem ją otwierać. Trzymałem kopertę w dłoniach, czując, jak każdy milimetr tego papieru zdaje się palić moje palce. W końcu, po długim, pełnym niepewności oddechu, rozdarłem delikatnie zagięcie i wyciągnąłem z wnętrza pojedynczą kartkę, zapisaną starannym, równym pismem. Przez moment patrzyłem na litery, jakby były zapisane w obcym języku, zanim w końcu zmusiłem się do przeczytania pierwszego zdania. Jeśli czytasz ten list, znaczy, że mnie już nie ma. Poczułem, jak fala chłodu przeszywa całe moje ciało. Nie proszę cię o wybaczenie, ani o zrozumienie. Wiem, że zabrałem ci coś, co należało do ciebie, czas, uwagę, a może nawet miłość. Ale chcę, żebyś wiedział jedno, ona cię kochała. Zawsze cię kochała. Zatrzymałem się na chwilę, zamykając oczy, jakby próbując zrozumieć wagę tych słów. Nigdy nie zamierzałem jej odbierać. Prosiłem tylko o jej obecność, kiedy najbardziej jej potrzebowałem. I ona przyszła. Ale jej serce było zawsze przy tobie. Kropka. Łzy cisnęły mi się do oczu, choć starałem się je powstrzymać. To dziecko może być twoje. A może moje. Ale niezależnie od tego, jedno wiem na pewno, ono zasługuje na ojca, który je pokocha, i matkę, która nauczy się żyć od nowa. Zadrżała mi dłoń, gdy przewróciłem kartkę na drugą stronę, by przeczytać ostatnie zdania.
Nie pozwól, żeby ból i gniew odebrały wam obojgu szansę na szczęście. Ona nie jest winna temu, że ja nie potrafiłem odejść bez niej. Wiem, że to trudne, ale proszę cię, wybacz jej. I jeśli potrafisz, przyjmij ją z powrotem. Pod listem widniał podpis, imię człowieka, którego przez miesiące nienawidziłem, a który teraz, po śmierci, zostawił mi coś, czego nie mogłem zignorować, prawdę i wybór. Złożyłem ostrożnie kartkę, jakby była zbyt krucha, by ją zgiąć, i odłożyłem na stół. Przez długi czas siedziałem nieruchomo, patrząc przed siebie, jakby próbując odnaleźć sens w chaosie emocji, które mnie ogarnęły. Czy potrafię jej wybaczyć? Czy powinienem? Czy jestem w stanie wychować dziecko, którego ojcostwa nie jestem pewien? A może powinienem raz na zawsze zamknąć ten rozdział i zacząć życie od nowa, bez niej, bez tej historii, która zniszczyła moje marzenia o przyszłości? Te pytania krążyły w mojej głowie bez odpowiedzi. Kilka dni później znów usłyszałem dzwonek do drzwi. Nie musiałem sprawdzać, kto to. Wiedziałem. Podszedłem powoli i otworzyłem. Stała tam, w tej samej sukience, z oczami pełnymi niepewności i nadziei. Nie wypowiedziała ani słowa, tylko patrzyła na mnie, jakby czekała na mój gest, na moje zaproszenie lub odrzucenie. Patrzyłem na nią długo, a potem odsunąłem się, otwierając szerzej drzwi. Weszła bez słowa, mijając mnie powoli, a ja zamknąłem drzwi za nią, czując, jak świat, który jeszcze niedawno wydawał się nieodwracalnie rozbity, zaczyna, krok po kroku, układać się na nowo. Nie wiedziałem, co będzie dalej. Nie miałem pewności, czy potrafimy odbudować to, co zostało zniszczone. Ale wiedziałem jedno, że czasami nie chodzi o to, by zapomnieć, lecz by nauczyć się żyć z tym, co się wydarzyło. Odwróciłem się do niej, patrząc prosto w oczy i powiedziałem cicho. Usiądź, musimy porozmawiać. A ona tylko skinęła głową i usiadła na kanapie, tej samej, na której kiedyś zaczęliśmy planować nasze wspólne życie. I wtedy zrozumiałem. To nie jest koniec. To dopiero początek czegoś zupełnie nowego. Niektóre historie nie kończą się tam, gdzie spodziewamy się postawić kropkę. Czasem najważniejsze zdanie piszemy dopiero po niej kropka.